Szczęście nie, nie wiem, jakim cudem udało mi się uciec. To był totalny fuks. Ten gigant co tam dalej stoi. Martwy mamut. O, to się pewnie wkurwił, że jest martwy mamut. Pewnie go szuka. Zobaczy mnie i zacznie mnie napierdalać. Co tam jest w mamucie? Kieł mamuta i trąba. O, kieł mamuta jest dużo wart. Dobra, może spróbujemy giganta pokonać, co wy na to? Obawiam się, że nie mam szans. Tylko chyba przejdę z daleka od niego. I do tego zioma tam. Co jest? Gra mi się ścięła. Hello? Hello? Ścięło się. Eee... Co jest? A świetnie. Powiem wam... Fuck, że coś mnie atakuje. Dobra, już to coś już nie żyje. Powiem wam, że jestem zajebiście z siebie dumny, że zapisałem grę. Hihihi. Dokładnie w tym momencie. Jakby na przykład miał straconą tamtą walkę ze smokiem, no to bym, bym się rozpłakał. E, no ale cóż, jak. Ale tak się nie stało. Jestem zajebisty. Smok zabity. Mamu- przed mamutami uciekłem. To dopiero była zajebista akcja. Seriously. Niesamowite to było. Ale cóż, ciśniemy chyba do tego gościa. Odzyskaj fragment Wutrada. Czy jak ktoś tam czyta. Co to w ogóle jest? Aha, tam już byłem. Co to jest to drzewko? Zobaczę, co to jest to drzewko na mapce. Znaczy, na kompasie, widzicie? Co mi szkodzi? Pozbieram sobie jakieś rośliny po drodze. Tutaj, tutaj, yeah. Fuck yeah. Ciekawy jestem, że oni to musieli wszyściutko rozmieszczać. Czy może to się automatycznie wygenerowało całe, sam nie wiem. W każdym razie nie chcę, żeby mnie tutaj coś zabiło. Dlatego będę tak bokiem chodził trochę. Szczególnie tych mamutów się boję, bo ja myślałem, że one są raczej przyjazne. A to co się okazuje, że są zabójcze. Dwa takie i smoka nie ma. Znaczy z małą pomocą mojego ognia i paru strzał. Co to kurwa jest? Pantera? Nie, to zwykły wilk. Kurwa niedźwiedź. Giń wilku. Niedźwiadek tam jest. Spróbuję go zabić. To jest kot szablozębny, nie niedźwiadek. Ja jestem debilem jednak. Całą moją manę w niego wypompowywuję. Ej, proszę bardzo. Mana wypompowana, kot zabity. I ledwo mam życie! Rozkmincie to, ile ja mam życia. Leczenie. Ule, uleczę się. I co to jest ta...
Co to kurde jest za miejsce? Tutaj kurde ten kot szablozębny chyba ostro ich tutaj wszystkich wyruchał. Skóra jelenia, to się przyda do wyrobienia z tego zwykłej skóry. Dziczyznę mógłbym ugotować. Macie coś przy sobie? Złoto, żelazna strzała, mięso, długi łuk. A, nie, znowu, znowu zły przycisk nacisnąłem. Oho, lockpicking, widzę. O, kurde. Nie no, mam dużo tych wytrychów to. A, jeszcze trochę muszę w którąś stronę. I sukces. Dokładnie to... O, jest, proszę bardzo, otwieranie zamków. Dokładnie to samo, co w Falloutie. Łuki jakieś, łuki, sruki, muchomory, kolejne muchomory. Łap motyla, łap motyla, tego też. I co to było to? Aha, to była ta lokacja po prostu, tak? To drzewo, co to jest? Jar, zielone źródło. Czyli to był jar. A co ten jar ma jakieś inne specjalne właściwości? Oprócz tego, że kot szablozębny sobie tutaj spędzał swoje chwile. Chyba nic. Nic ciekawego tu chyba nie ma. Jakiś domek tam jest. Kurde mol, ciągle coś... Jakiś distraction mi robi od tego, co powinienem robić. Schowaj, schowajmy moje ręce zniszczenia i zobaczmy, co to za domek. Przy okazji zapiszę grę. I ciśniemy. Cięcie. Ale że sobie długie te przerwy robię. To jest po prostu haniebne. Wracam do grania. Zost- włączam, wiecie, robię alt-taba i gra mi nalicza godziny przegrane. Już mam chyba dziesięć ponad nabite. To nie jest mój cel, no ale to już mówi się trudno. Co tam jest pokazane? Widzicie na kompasie ten znaczek smoka? What the fuck is that? O kurwa, smok. Żartujecie sobie? Kolejny smok? A... Weźmy do haltki. Haltki. Do chatki. Nie, nie chcę z kolejnym smokiem walczyć. Wypieprzaj. Go away, bitch. Go away. Kogo my tu mamy? Mamy tutaj tego gościa? Nie ma go tutaj, bo mnie nie widzi. A, jest tyłem.
Już nie żyję.
Ej, kurwa, spokojnie. Spokojnie! O fuck. Chyba niewiele mu robię. Hmm, czekajcie. Zrobię tak. Kamienne ciało. Ej, on mnie kurwa spali zaraz, momentalnie. Przemiana mi wzrosła, czekajcie, broń. Nie chcę kosturu, chcę... Gdzie on jest? O, miecz chłodu, tak. Drugiej ręki moja okuta tarcza. Fuck you, bitch.
Nigdy nie pojąłem okolicznego zwyczaju, by wyrzucać śmieci tam, gdzie komu wygodnie.
Co jest? Kurwa, czemu on mnie momentalnie zaatakował? Wychodzę stąd. Chyba że się zakradnę i go zabiję od tylca. <laughs> What the fuck was that, man? Tam sobie smok lata, czyli tam jest jakaś jego miejscowa najwyraźniej. Patrzcie, zrobię tak. Quick save'ik. Spróbuję tam się zakraść pod niego. <laughs> Nie, to nie wyjdzie. O, chce ze mną wręcz walczyć? No to zobaczymy, kto, kto kogo pokona. Czekajcie, mam tu miecz chłodu, ale czemu, czemu nie mam tutaj mojej tarczy? Debil ze mnie. Chcę walczyć wręcz czy magią? Sam nie wiem, jak magią to mam przewalone, jak wręcz to chyba... Chyba wygram, chociaż pewien nie jestem. Kukuta tarcza.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Nie, po mnie.
Nigdy nie pojąłem okolicznego zwyczaju, by wyrzucać śmieci.
No, nie mam szans. Quick load. Eee, dobra. To jest chatka jakiegoś tępego chuja, który, e, cóż, jest tępym chujem i chce mnie zabić tylko i wyłącznie, tak więc olewamy go. I idziemy dalej. Tam, gdzie mieliśmy iść, a nie, kurde, zbaczać z trasy i, i ginąć. A, fuck, wchodzę na jakąś górę zajebistą. O, nie, chcę zejść. Chyba że mam na tą górę wejść, nie wiem. Spróbuję to jakoś bezpiecznie zejść, chociaż kontrowersyjnie jest powiedzieć, że takie schodzenie to jest bezpieczne. Oh well. Ty, tam są jakieś kamienie. A, to tam już byłem. Co? Tutaj jest jakaś chyba instancja. Czemu ja mówię instancja? To jest dungeon. Kurwa, szkielet. O co chodzi? Daj mi płomienie. O, szkielet dead. Spoko. Pradawny norski wielki miecz. Wow. Mączkę kostną sobie wezmę. To, to tutaj mam gościowi pomóc, a nie, tam gdzieś dalej. What the fuck. Giń, szkielecie, giń. Gdzie są jeszcze szkielety kolejne? Fuck. Nie ma nikogo za mną chyba, nie? Nie. Giń, szkielecie. Dobra, już po nim. I nikogo więcej tutaj nie ma. A, jednak. Wychodzą niespokojny draugr. Ginże już. Ła! On ma moce! Dobra. Poszedł spać. Chociaż trochę mi życia zażarł. Motylek. Heh. Dobra, nie tutaj mam iść. Ewidentnie nie tutaj. Dam radę tędy wejść? Wątpię, szczerze mówiąc. O! O! Hop! Kurwa, właź. Dobra, sukces. To jest mój ziom? Tak, to jest on? Tak. No i co jest, Farkas?
Powinniśmy iść dalej.
No to chodźmy. Dokąd? Mhm. Tutaj do środka? O, no to chodźmy w takim razie. Byłem tutaj? Nie, nie byłem tutaj chyba jeszcze.
A tutaj mamy wejść. No to idziemy do kopca pylarza. Skoro o to tutaj chodzi, no to jadymy z kurwami. <laughs> hmm. Jest tu ten ziom? Jest. No to co? Idziemy. Mam mój podwójny ogień wyekwipowany.
Zdaje się, że ktoś tu kopał i to niedawno.
I to niedawno. Draugr. Wszystko się przyda.
Stupaj ostrożnie.
Stąpaj ostrożnie. Okej. Tak pewnie coś mi się stanie. Wytrych. Dziękuję. Och, kufer nowicjusz, jak ja to otworzę? Będzie na środku. Sukces. I nawet nie złamałem wytrycha. Drobny klejnot duszy niestety jest pusty. Strzały się zawsze przydadzą. Okej, jest kolejny draugr. Musimy ostrożnie stąpać. Eee, będę stąpał jak chcę, taka prawda. Ziomuś, idziemy, idziemy.
Uważaj przy kamieniach
Ty, mam wyższy poziom, nie zauważyłem nawet. Dobra, mana, zdrowie czy kondycja? Zdrowie. Okej. To co ja tu mogę rozwinąć magii zniszczenia? Coś by się już przydało rozwinąć. To wymaga czterdziestu. Eee, to wymaga... Czekajcie. Ah! Chcę takie ogólne spojrzenie na to, come on. Czary mrozu, przeszywające pioruny. Nie, ja ogólnie używam płomieni. I akurat mam idealnie trzydzieści jeden na trzydzieści, więc to rozwinę. Bam! Większe obrażenia od płomieni.
nagrobnych. Nie mam zamiaru nieść cię na plecach do...
Nie będziesz mnie niósł na plecach. Co najwyżej ja ciebie. Eee. Lekki pancerz wzrasta, udało się. Czyli teraz jestem przynajmniej pewien, że to, co mam teraz na sobie, to lekki pancerz. Ty, nie, mo nie może mi Farka zginąć przecież. Come on. Eee, no, jest. Miecz chłodu. Niech będzie w prawej ręce chłód, a w lewej płomienie. I nadupcamy. Daj mi przejść, Farkas.
Dychaj do diabła!
Yeah! Jaki finisher. Widzieliście to? Może polećmy sobie tak. Niech będzie w jednej ręce miecz, w drugiej... O, jak się ułożyły na sobie. O, dużo, dużo norskich strzał, to fajnie. E, nie, co ja wziąłem znowuż pewnie coś beznadziejnego. W jednej ręce czara, w drugiej miecz. To jest takie, nie dość, że kozacko wygląda, to jeszcze fajnie się tak walczy. E, zgubię się jeszcze tutaj. Już słyszę jakieś tutaj chyba wstają z grobu. O ty chuju.
Zabiję cię!
O, nice. Sam go tak załatwiłem, czy on mi pomógł? Sam nie wiem. Sam nie wiem, czy sam go załatwiłem. Dużo razy używam słowa sam. Wieżyczka sam w kodzie.
Dobrze idę? Eee, nie wiem. To jest dość duża lokacja. No tutaj jest ślepa uliczka, więc... Ślepa uliczka, ślepy korytarz. Więc idziemy do przodu. Nic, nic, nic. Wiecie co, użyję sobie tego. Nie po... A, dobra, nie. Chciałem z tego świetlika przyzwać, ale to... Narzędzie do balsamowania? No cóż, może mi się przyda kiedyś do balsamowania. Lniane szmaty. Nie, dobra, ciśniemy. Co mamy tutaj? Jak chcę jakichś przeciwników? Jakiś mostek się tutaj zawalił. Gdzie jest ten ziom? Zszedł na dół, okej. Jakieś nekromanckie sprawy. Nie nekromanckie, tylko magiczne. Oh yeah, tron. To jest, to jest miejsce dla mnie. Dobra, ruszamy. Nie ma opierdalania się. Mikstura rycerza. Tyle ma tych mikstur, w ogóle ich nie używam. Nic za nic. O, masz sobie złoto. No to dawaj. Grabimy zwłoki. Like a boss. Coś tu było. Zbierz coś. A, zbierz mech. Zbierz mech. Mikstury, mikstury, mączka. Dobra, jebać tą, jebać tą mączkę, bo ją zbieram. O, paski skóry, to się przyda. Dokąd my stąd możemy dojść? Mogę iść tam przed siebie i muszę to jakoś otworzyć, co? Jak to otworzyć? Jakiś przełącznik tu chyba powinien być, czyż nie? Cóż, to jest jedna droga dalej. Owszem. Tylko jak tam przejść? Jak tam przejść? Hmm. Narzędzie do balsamowania? Nie. O nie, czyżby kolejna zagadka? Tylko nie to. Tu jest dźwignia. Off.